Siódemki. By the way, Cloud, <laughs> muszę ci coś powiedzieć. Nie często wchodzę w y, starsze wpisy na, na Dominie, <laughs> ale zobaczyłem sobie komentarz, zobaczyłem w ogóle, że pod moim film, pod, pod wpisem z moim filmem czwartkowym na YouTube yy, było dziewięć komentarzy. <laughs> I postanowiłem sobie sprawdzić, co, co sprawiło, że pod tym postem pojawiło się tyle, tyle komentarzy. I muszę ci powiedzieć, Cloud, że tak jak ostatnio mówiłem, że ty i, i Jezu, jak mu leci, Gizamuro stanowicie dziewięćdziesiąt procent raka na, w komentarzach na Dominie, to chciałem cię przeprosić. Ty, robi, ty generujesz tylko dziesięć procent z tych dziewięćdziesięciu, cała reszta to jest on, nie? <laughs> O mój Boże. Banzai, tak. Dziś też są nowe? <laughs> Mój Boże. Znaczy on ci tam też dobrze nawrzucał, nie? Ale... <laughs> Eee... Tam był ten, tam był w użyciu dzban Schrödingera. Czyli u, chudy, daj znać jak ten, jak zrobisz fajną bitwę ósemką na dychach. Pod filmem z Isem szóstym w roli głównej. Ktoś mu napisał, ej, ale Is szósty ma ograniczony matchmaking, nie widzi dych. Yy, nie o tą bitwę mi chodziło, tylko tak w ogóle. Aha. Schrödinger lubi to. <laughs>
Pojazd przeciwnika zniszczony.
A ich ta kamera. Dzięki, dzięki. Tak, tak, Cloud. Nie, nie wkleję, nawet nie wkleję, Cloud, bo to raz, że spama, dwa. Szkoda, wiesz. Szkoda twojego transferu na to.
To musiał poczuć.
Cause I'm mister Vane. Zajmiecie się w ogóle tym... Tym P czterdzieści cztery?
Oni są zdziwieni, ty. Chłop, chłop nas tu klepie co chwila, a oni są zdziwieni, że on, że on tam jest, nie? Cały czas to jest dla nich zaskakująca informacja. A my musimy tą górkę pchnąć czym prędzej, bo... Bo zaraz druga strona padnie. Właśnie A M X zjeżdżając z górki sprawił, że Pantera umrze. O, umrzyła. Dawaj tym mostem. No nie mam w co... Mam.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
Bez beki, co ta playlista? nineties Party. Autorstwa Spotify. Spotify, Spotify. Nie wiem, czemu mi to S na końcu weszło.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
W grze nie mam pojęcia, Cloud. Nie mam najmniejszego pojęcia. Siemka, user. Sam jesteś paruwa. Eee. Dobrze, następnym razem, ale pięknie czaty, bo wasza reakcja, ona mi tylko podpowiada, jak ja mam powinien, jak ja, jak ja powinienem anonsować moje, moje streamy. Nawet jeśli wchodzicie tylko po to, żeby powiedzieć, ej, sam jesteś paruwa, to znaczy, że działa. <laughs> U, streamer nazywa swoich widzów parówą, zobacz jak. Coco Jumbo, to D J Bobo? Nie. D J Bobo miał świetnych wiele kawałków. W zasadzie on nie miał słabych. Ale Coco Jumbo to było ten mister President, no. Miałem kiedyś oryginalną płytę. Nie płytę, tylko kasetę mister President i właśnie katowałem namiętnie Coco Jumbo i oni mieli jeszcze drugą taką nutę dosyć znaną na tej, na tej kasecie. W sensie, nie wiem nawet, czy oni w ogóle jakieś inne albumy wydali, ale coś jeszcze dobrego było.
Podobało się? Mam więcej.
Captain Jack był dobry. Bring me back to the railroad track. Obrzydliwe, Grzesiu. Obrzydliwe. <laughs> Siema, Darosławski. Uuu, Ace of Base. Kurwa, czaty, dzisiaj wam zaserwuję taki powrót do lat dziewięćdziesiątych. Za bułeczkę do hot doga robić. <laughs> Serio? Ja sądziłem, że on się skitra za, za tą górką tam i nie będzie kapował, dlatego zacząłem zjeżdżać w sumie. Nie wiesz, co się dzieje w konfesjonale. Ale za to, Alekskaj, słuchaj, najważniejsze, że wszystkie grzechy są odpuszczane. Retroparty u chudego, a jak? All that she wants. Mogę robić chórki. Ej, robimy M K, czaty. Jak się skupię, to zrobię M K. Będzie film na YouTubach. Co by, co by zdenerwować tego i tamtego, że tylko na siódemkach. Gdzie ta Skoda? Chyba się minęliśmy właśnie tak jak ten klika po mapie. Skorpion tam. O! Siema, Eniu. Czy on strzelił? Wydaje mi się, że jedną strzelił. Tak, bo ucieka.
To musiał poczuć.
O shit. Ech, za zero. <laughs> Yeah, boy. Jak myślisz, prędzej ja zrobię M K na Chieftainie niż ty trzyma na Super Persie? Moje oficjalne stanowisko póki co jest takie, że cyka psa odstawiłem na boczny tor.
To jest moje oficjalne stanowisko w tej sprawie. No przeżyj tym skorpionem jeszcze chwilę.
To musiał poczuć.
A jakoś w ogóle umknęło to mojej uwadze, że to jest ten amerykański skorpion. Nie zauważyłem, że przez C jest pisany. Ale ładnie, patrzcie, zrobimy sobie plutonik. Gość ma cztery fragi.
Pluton utworzony.
Ach, Lubega, też dobra nuta. The boys in the want some gin and juice, but I really don't wanna. Siema Kempes. Siema Siver Kapi, dzień dobry. Dobra, M-ki nie będzie, bo za słaby, za słaby wynik, ale... The Trumpet. No jedź, ziomek, tempomat rzuciłem. Siema M B, siemanko, Zio Paolo, Zio, Zio, Zio Paolo, Zio, Zio Paolo, zapomniałem, Zio Paolo. Zio, albo Zio to było? Zio, Zio? A wiecie, co jest najlepsze? Że ta arta jest w stanie go zgasić. Ta arta jest w stanie go zgasić. A to będzie oznaczało, że przegramy, bo ja w minutę dwadzieścia nie wiem, czy przejadę przez most. Czy znam jakiś serial podobny do Wikingów? Nie, bo nie oglądam <laughs> Wikingów. Ale domyślam się, domyślam się, że jest o Wikingach. Uuu, ale frajer trąbka wziął i strzelił w kapa, bo myślał, że będę kapował. Skorpion go nie trafił. Ha! Ale <laughs> Skorpion się go boi słusznie, nie?
Mambo number five. Dobra, kawusia wyp... Naprawdę? <laughs> Ja, jakbym, jakby mister Omen żył, to bym mu wysłał normalnie powtórkę na ale łatwe asy. Czajcie to. M K za tysiąc dwieście dwadzieścia siedem podstawowego, bazowego w sensie. Nawet, nawet tego nie oklaskam, bo to jest żałosne. Koronę Królów obejrzyj. Ej, ale to jest hit. To jakie, jakie wymagania w takim razie ma T trzydzieści cztery? tysiąc dwieście trzynaście ma na M K? Ja, ja nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, że T trzydzieści cztery ma takie niskie wymagania. Bo kto tym gra? Nie wiem, każdy, to jest jedna ze starszych premek, nie? Wielu graczy star- starszej daty ma, ma ten czołg za darmo.